Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu i dzisiaj dostaliśmy z kalendarza sto pięćdziesiąt milionów expa i co mi się bardzo, ale to bardzo podoba, bo za trzy dni będziemy mieć poziom, a tutaj też już zbliżamy się do następnego poziomu. Brakuje nam już niewiele tak naprawdę, bo niecałe czterysta, nie no, troszkę więcej niż czterysta milionów, ale dzisiaj jeszcze awki nie robiliśmy, więc będzie poniżej czterystu milionów expa do poziomu, więc w trzy dni no na pewno nie wbijemy tego, ale powiedzmy w przeciągu tygodnia powinniśmy dać radę. Myślę, że tak, myślę, że w przeciągu tygodnia jakoś tutaj poczarujemy i damy radę. Więc spoko, więc tutaj gdzieś koło piątego dnia w nowym kalendarzu powinniśmy ten poziom osiągnąć. Zaczniemy od tego, że wykopał nam się jakiś klejnocik, więc sobie wykopiemy następny. Tutaj myślę, że możemy sobie od razu zrobić ataki w podziemiu. Jeszcze dziewięć dni do następnej kopalni, więc możemy wydać troszkę dusz, a nawet wydajmy je o jedną więcej, żeby tutaj sobie na spokojnie zrobić ataki. Przy okazji pokażę Wam, jak było dzisiaj blisko, żeby pokonać gildię top jeden na serwerze, bo nas zaatakowała i no było blisko, żeby ich pokonać. No niestety, gdyby tutaj na przykład tutaj ten Kykaczy dołączył, a nie był nieaktywny przez te kilka dni, Ernie też jakby dołączył, Temeris, no to widzę, żebyśmy tutaj pewnie wygrali tą obronę. Za chwilę do tego przejdziemy. Zacznijmy od Hydry, więc tutaj troszkę zrobiliśmy jeden procent do przodu. Co mamy w plakacie? Przedmiot do magicznego kociołka trzy razy, to raczej bez problemu, bo wiedźma dzisiaj chce rękawice. Tutaj już widzę, że na pierwszym pasku mam dwie pary rękawic, więc powinno być spoko. Ale zacznijmy od tej walki gildii. Defi niestety z połową życia, więc trzeba go tutaj opierniczyć, że nie dołączył. Zajcew też nie dołączył, Braker nie dołączył, więc zobaczcie, ile mamy tutaj straty. Pinek dołączył, pozdrawiamy. Kto tu jeszcze nie dołączył? Ale jest Kajoj, uu, to już cztery, pięć osób nie dołączyło, sześć osób nie dołączyło. A na atak nocny tam siedem, osiem, dziewięć, no sporo, sporo osób. Tutaj dołączył dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwanaście na razie. Tutaj widzę, że wszyscy aktywni. trzynaście. trzynaście na razie. Ale ktoś tu jeszcze nie dołączył. Tak, Kykaczy, czternaście. czternaście osób było tylko z połową życia. Więc no myślę, że gdyby chociaż połowa z tego dołączyła, no to wynik byłby inny. Zobaczcie, co ja tutaj zrobiłem. Krytyk, krytyk, położony następny. Tutaj krytyk. Szkoda, że zostało dziesięć milionów, bo to być może był najważniejszy hit tej walki. Tutaj krytyk, tu zwykły hit, krytyk, lutenant na kryta i kewek. Niestety troszkę zbyt słaby krytyk i nie udało się, ale było bardzo, bardzo blisko. Szkoda, że tak blisko, a się nie udało. Teraz machnijmy sobie pupile, bo przydałoby się je nakarmić. Dzisiaj światełko, więc coś tam pewnie wygramy. Z tego co widzę, no to złotka już na sto osiemdziesiąt dwa i mamy trzynaście śliwek, więc brakuje nam tak naprawdę pięciu śliweczek do zakończenia żywiołu. Zacznijmy może od zakręcenia kołem. Może jakieś tutaj właśnie te śliweczki nam wypadną, ale skoro mamy plecak pełny, to jeszcze te rzeczy do kociołka byśmy wrzucili, więc dwie rękawice już są. Od razu wrzućmy może tą broń też do toalety, zobaczymy dla kogo wypadnie. Dla Kunegundy, nawet fajny rozrzucik. Ciekawe, czy Kunegunda ma słabszą czy lepszą broń. No ma lepszą, więc tą sobie rozmontujemy. E, tu od razu też rozmontowanko, tu oczywiście również i to chyba też jest do rozmontowania z tego co pamiętam. Więc zostały nam tak naprawdę prawie same bronie do rozmontowania. <clears throat> I tak, jeden item zwykły. E, więc tutaj mamy duże pole do popisu. E, wiem, że ten weekend będzie event Kowala, więc pewnie te bronie nam się przydadzą na ten evencik. Dobra, idziemy zobaczyć dalej do kuferka, czy mamy jakieś rękawice. Oczywiście, że tak. Więc od razu tutaj pierścionek przerzucamy. I zrobimy może w ten sposób, to ułożymy sobie. I tu jeszcze jedne rękawice się trafiły, to wrzucimy sobie tą broń i zróbmy to w ten sposób. Może tak. O, będzie pięknie, fantastycznie i idealnie. Więc zrobiliśmy plakacik, osiem milionów, prawie dziewięć wpadło. Mamy równo czterysta milionów do poziomu, więc już jest fajnie.
Już jest fajnie. Yy, no i co? Walka pupili. A nie, jeszcze koło. Jeszcze koło mieliśmy zobaczyć, czy dostaniemy jakieś śliweczki. Na razie nie widzę śliwki, ale były trzy grzyby, więc to jest ok. Sporo odłamków, jest śliwka, więc jeszcze tylko cztery. Itemik, trzy grzyby kolejne, fajnie, dziewięć grzybów dzisiaj. Więc dobre koło, szkoda, że bez złota, ale tak to spoko. Tak to spoko koło. To musimy zrobić w ten sposób. No i lecimy z pupilami. Jako że światło, no to puścimy na tą Czecha mrok, bo jest najsłabszy. Na szczęście się udało go wcisnąć od razu, więc jest dobrze. Jak my stoimy w pupilach, no mamy troszkę przewagi, ale pewnie niedługo ją stracimy, znając moje szczęście. Co byśmy tutaj jeszcze chcieli zrobić? Coś tutaj jeszcze chcieliśmy zrobić, tylko nie wiem teraz co. No nieważne, pewnie sobie później przypomnę. A arena. No właśnie, nie zrobiłem jeszcze całej areny, więc od razu sobie klepnijmy tutaj kolegę, czy tam koleżankę, nie wiem kto to jest. I lecimy z awencją, bo już mamy siedem minut i mamy kolejną śliwkę. piętnaście śliwek, jak my tu stoimy, jeszcze trzy. Dobra, fantastycznie. Czy już dzisiaj uda się mieć pewność, że skończymy żywioł wodny? To jest dopiero pytanie za milion punktów. Ja osobiście uważam, że nie, ale może gra mnie zaskoczy. Być może, być może będziemy mieć szczęście. Rękawice za pięć milionów to by była dwójka za czternaście i pół. Może weźmiemy. No, weźmiemy sobie, a co, troszkę więcej expa. Raz na jakiś czas można sobie taką misję przygarnąć. Nie straciliśmy dużo exp golda, a tutaj wyrównujemy tego golda nawet nawiązką przez tą misję, więc jest ok, jest ok. Także mamy troszkę farta dzisiaj. Zobaczymy, czy dalej się taki będzie tutaj utrzymywał. No liczymy jeszcze na jakieś jedzonka, zwłaszcza na jeżynki. No, śliweczki też mogą być. Wcale się nie pogniewam. Kolejny item do rozmontowania już, więc od razu go ustawiamy tutaj. Mamy jeszcze powiedzmy sześć miejsc na rozmontowania, więc nie ma tragedii. Ewentualnie na zwykłe itemy do sprzedania. Zobaczymy, co tutaj nam gra wyczaruje. A jak stoimy z rozmontowaniami, nie z rozmontowaniami, tylko z odłamkami, prawie dwieście tysięcy. No to event powinno przekroczyć nam dwieście tysięcy. Taką cichutką mam nadzieję.
No dobra, dwójka za jedenaście. Co my tu dalej mamy? O Jezu. Ponad milion expa. cztery miliony golda. Dobra, weźmy. Trudno. Na moją odpowiedzialność item. Więc sobie wyrównamy to itemkiem. Mam nadzieję. To jest zwykły itemek, więc to idzie tu. Musimy sobie to jakoś uporządkować, że tak powiem, bo wolę mieć itemy, które chcę sobie sprzedać do wiedźmy obok siebie, a te, które chcę rozmontować właśnie obok siebie. Bo wtedy troszkę łatwiej mi się zarządza moim plecakiem. No tam były rękawice, ale na dyszce, więc nawet nie patrzyłem, co to za rękawice, ale podejrzewam, że i tak były za pięć baniek. Ale to jednak była dycha. Już nie przesadzajmy z taką zachłannością. Zresztą co by było bardziej, nie wiem, głupie niż zachłanne wziąć dychę tylko z rękawicami, żeby sobie zdobyć dwadzieścia jeden i pół miliona, a z czterech dwójek byśmy dostali no spokojnie z sześćdziesiąt. No oczywiście teoretycznie, bo czasami dwójki właśnie jak teraz są troszkę gorsze. No ale mm, to było absolutnie nieopłacalne. Zobaczcie, teraz trzy dwójeczki były i zebraliśmy ponad czterdzieści albo koło czterdziestu milionów golda, więc tamte rękawice absolutnie były passé. Dobra, kolejne piwko, kolejne dziwko, rękawice, ale tutaj znowu oplujemy sobie je, ale dostajemy drugie w zamian, więc spoko. Nie, nie ma tragedii, jest ok, jest ok. Czapka. Czapka jest do rozmontowania, więc zostaje. Piąteczka za szesnaście, dobrze, bardzo dobrze. Dwójka za trzynaście może być, tym bardziej, że dosyć fajny ten expik, jeśli można tak powiedzieć. Tutaj, a weźmy tą. Chociaż tam był item, więc mogłem w sumie zerknąć na ten itemek. Być może była bardzo porównywalna ta misja. Nie wiem, jak tam stało z expem. Pewnie wybrałem złą misję, co mi się niestety zdarza dość często z rozpędu, bo nie pomyślę, że mógłbym zerknąć właśnie na dany item, który mógłby mi wyrównać ilość golda, a tam była większa ilość expa. No więc, no cóż, no cóż, to jest taki item powiedzmy do rozmontowania, ale lepiej go wrzucić do wiedźmy. No zobaczymy. Tutaj pójdziemy w expa zamiast w pasek, bo jednak jest mimo wszystko szansa, że z pustej misji i tak coś dostaniemy.
Więc czasami można sobie tak zaryzykować. Tu są rękawice, ale bierzemy tą klatę. I teraz tak, klata idzie tu, to idzie tu. Zaraz będziemy musieli to poukładać, bo jest tragedia. Mm. Liczę po cichu, że nie będzie broni u wiedźmy przez ten najbliższy okres, bo jeśli będą bronie, to będę musiał, będę zmuszony je wrzucić do wiedźmuchy, a chciałbym je mimo wszystko rozmontować tutaj podczas eventu Kowala w najbliższy weekend. Jeśli to tak można nazwać, bo przecież piątek to jeszcze nie weekend, chociaż różnie ludzie mówią. Właśnie, a propos, co sądzicie, czy piątek jest już weekendem, czy jeszcze nie? Czekam na wasze komentarze na ten temat, bo jestem w sumie ciekawy. Dla mnie czasami nawet sobota nie jest weekendem, jeśli pracuję, więc no, różnie to bywa. Ale jestem ciekawy waszej opinii, czy piątek jest dniem weekendowym. I to już nie chodzi o eventy czy cokolwiek, po prostu o wasze odczucie. Tu czerwoną sobie przygarniemy i dostajemy broń. Ciekawe, czy ta broń jest do sprzedania. Okej, no więc ta broń idzie tu. To sobie rozdzielimy te bronie jakoś w ten sposób, że to jest klata też jeszcze na handel. I trzeci pasek przed nami. Mamy piętnaście minut już prawie nagrania, a my dopiero zaczynamy robić trzeci pasek. To jest dopiero ciekawe. Zabójca poszedł nam jak strzała ostatnio, bo w tyle czasu to już dawno odcinek był zakończony. A mag tu jednak powolutku, na spokojnie wszystko działa i zapycha się w tym momencie, <laughs> więc trzeba będzie tutaj myśleć, co tu zrobić, jeśli jeszcze coś dostaniemy. No rękawice akurat możemy dostawać, więc tu akurat z tym problemu nie ma. Dwójka za dziesięć też jest spoko. Jak stoimy z tymi śliwkami, bo widziałem, że coś tam jeszcze dostaliśmy, jeszcze dwie śliweczki. No i ciekawe, dwie śliweczki do końca, dziewięćdziesiąt awki na dzisiaj jeszcze przeznaczone mamy, więc zaraz się okaże co i jak, czy yy, gra nas lubi, czy jednak nie. Mm, tu weźmiemy mimo wszystko to, bo tak jak mówiłem, jestem zapchany i nie chcę już itemów, chociaż i tak szansa na jakiś item była, że wypadnie. Ale wolałem to zminimalizować troszkę. O Jezu, nawet nie było stu tysięcy expa w tej misji.
No ale cóż, trzeba takie brać. Mamy item dwieście siedemdziesiąt odłamków. I zrobimy to tak, że najsłabszy item do rozmontowania zamienimy z tym. I jest ok, jakoś sobie tutaj radzimy. Maksymalizujemy tutaj jakoś w miarę te liczby odłamków, które możemy rozmontować. Myślę, że to jest spoko. No, więcej miejsca w plecaku nie będziemy mieli, no bo się nie da. No chyba że po prostu będziemy sukcesywnie tutaj te epiki, tych epików się wyzbywać, no ale przecież znów będzie event, gdzie będzie można wygrać u hazardzisty epiki, więc pewnie coś znowu wygramy i znowu dopchamy to miejsce epikami. No tak to już tutaj u nas bywa. Piękne rozmontowanie. Tutaj było coś słabego, więc wyrzucimy i jest spoko. Więc tutaj naprawdę takie rozmontowania powyżej trzystu odłamków to jest naprawdę sztosiwo w tym momencie. Bardzo mi się takie rozmontowania tu już podobają. No i tak zwane czekanie na itemy, które będą dawać czterysta. Szkoda, że same piątki. I tutaj niestety, ale zaryzykuję i wezmę troszkę gorszą misję z goldem na rzecz tego expa. I dostajemy jeszcze broń za dwa miliony, którą od razu sprzedamy. I mamy prawie ten gold wyrównany w tej misji. <clears throat> To weźmiemy tak. dziesiąt, dwójka za dziesięć. No śliwek już raczej nie uświadczymy, więc dopiero może jutro uda nam się osiągnąć zaszczytny cel osiągnięcia wszystkich możliwych śliwek do wykarmienia. Ale w sumie teraz to nam się już nie śpieszy. Zostało nam znowu piątki i serio. Zostało nam tylko dwie śliwki do zdobycia, a przed nami jeszcze przecież będzie dzień wody w międzyczasie, gdzie tutaj właśnie sobie na pewno ze dwie walki wygramy. Więc to już jest no na sto procent myślę, że to już jest pewne, że będziemy mieć wodę zakończoną w przeciągu sześciu dni. Tak, sześciu dni jeszcze od momentu, kiedy ja to nagrywam, a ja nagrywam to we wtorek wieczorem, więc dokładnie w walentynki tutaj woda zakończy swoją kadencję, będzie zakończona, więc piękne święto i piękna woda. Więc tu jest super w tym temacie, możemy zrobić kolejną walkę na arenie i spróbujmy sobie tą Czecha od razu sklepać. Jeszcze jedna nam zostanie na później. Mamy miliard sześćset dwadzieścia siedem milionów.
Więc sto sześćdziesiąt dwie statystyki. I na razie nadal lecimy w wytrzymałość, więc tutaj się nie zatrzymujemy na razie. Powinienem już pewnie przeliczyć tutaj to wszystko, jak to wygląda, jeśli chodzi o pupile, ale poczekamy może na tego czternastego lutego i wtedy sobie po prostu zapiszemy, że woda będzie czternastego lutego zakończona, a mrok zobaczymy, ile jeszcze dni potrzebuje do zakończenia. Czy ja potrzebuję jakiegoś golda dzisiaj? Nie potrzebuję, więc możemy sobie na spokojnie wydać wszystkie tutaj staty. Nadal czekamy na dwa berylki, żeby sobie tutaj podmienić te dwa itemki. Zobaczymy, może kiedyś nam w końcu wypadną. Za dziesięć dni kopalnia klejnotów pięćdziesiąt cztery, a za też dziesięć dni kopalnia, w sumie tu dziewięć, kopalnia złota osiemdziesiąt cztery, więc jest spoko. Powolutku do przodu i zostało nam co? Jeszcze hazardzista. Hazardzista nam został i być może jeszcze walka pupili, bo wydaje mi się, że półtorej minuty to jeszcze tutaj będziemy sobie rzucać tymi kostkami. Mamy pięć klepsydr, powiedzmy, że ok, dusz nie potrzebuję, to bierzemy kolejne klepsydry. O, dwadzieścia pięć, bardzo przyjemnie. Tutaj zdecydowanie odłamki, niestety się nie udało. Może złoto, bo teraz jak będzie event epików od hazardzisty, to niestety golda tam nie uświadczymy, bo właśnie epiki w kostkach zamieniają się na złoto, więc tutaj podczas eventu golda nie możemy zdobyć z kości. Uuu, pięknie, sto dwadzieścia pięć klepsydr. No dzisiaj poszalał hazardzista. No drewna to nie wezmę, bez przesady. No ale dzisiaj no sztosiwo, naprawdę sztosiwo. Pięknie tutaj poszalał. Jeszcze jedna statystyka dodatkowa wpadła z goldzika, więc bardzo, bardzo przyzwoity dzień. Bardzo przyzwoity dzień. Czy wszystko mamy już zrobione? Możemy sobie od razu zaatakować jakąś gildię na noc, bo widzę, że atak już jest możliwy, więc zróbmy to. Niech ludzie dołączają. No i walka pupili. Viola Arvensis. Puścimy. Zaryzykuję. Zaryzykuję, tutaj puścimy ogień. Wiem, że to może być porażka, ale spróbujmy.
No, fajnie, udało się. Uuu, teraz ciężki przeciwnik Hassel. Jeśli go pokonamy, to go prawdopodobnie zrzucimy tutaj z top dwa, więc dobrze by było go pokonać, bo jeśli go nie pokonamy, to mocno się do nas zbliży, a potem będzie go ciężko tutaj zrzucać, bo on tutaj nie gra już, więc on nie atakuje, a ludzie od niego często się odbijają, więc musimy tutaj z nim dzisiaj jeszcze to wygrać, więc trzymajcie kciuki. W takim razie chyba wszystko już mamy zrobione na odcinku, co mamy możliwe do zrobienia, więc pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, subiku, jeśli go jeszcze nie macie. I teraz koniec, także trzymajcie się cieplutko i na razie.